Cześć, witajcie, jestem Adix i witam Was w takim bonusowym filmie, ponieważ powiedziałem, że jeśli pod, o, jeśli pod najnowszym filmem wbijecie dziesięć łapek w górę, no to dzisiaj jeszcze pojawi się recenzja jakiejś płyty D V D. Już możecie widzieć, jaka to jest płyta D V D. No więc wbijcie te dziesięć łapek, no to robię właśnie dla Was tą recenzję. Jest dzisiaj właśnie taka recenzja LEGO Star Wars Przygody Freemekerów, tak. Kompletny sezon pierwszy. No i co, jeśli odcinek Wam się spodobał, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subika. Jeśli będzie oczywiście pięćdziesiąt subskrypcji, no to na pięćdziesiąt subskrypcji będzie Q and A, a już się zbliżamy. No więc ja przechodzę do recenzji. No i zacznijmy od tego, że mm, jest to oczywiście serial Star Wars, LEGO Star Wars, więc jeśli ktoś mm, jest fanem LEGO Star Wars, to, to na pewno ten serial y, mu się spodoba. Chociaż no, nie trzeba być nawet fanem, bo naprawdę fabuła jest wciągająca. Y, okładka jest tutaj bardzo ładna, mi się podoba w sumie. Y, widzimy naszą y, czwórkę bohaterów głównych. No i tam jeszcze Dartha Vadera i Imperatora. Y, z tyłu mamy y, opis, y, napisy, napisane co tam, takie tam dane i tak dalej. Y, trzy kadry z filmu. Y, w sumie to cztery tak jakby. Y, mamy tutaj też właśnie napisy, że do, dodatki to jest Poznaj rodzinę Freemakerów i salon i serwis kosmiczny Freemakerów. To jakoś nie są długie dodatki, bo tam chyba tam kilka minut trwa, minutę chyba czy ileś, ale zawsze jakieś dodatki. Wszystko trwa razem dwieście osiemdziesiąt dziewięć minut. Jest tutaj trzynaście odcinków. Każdy odcinek trwa gdzieś tak po dwadzieścia jeden minut. Ojej, coś mi się tutaj światło. Dobra, to światło jest dziwne, ale dobra. E, także e, każdy z odcinków właśnie trwa po dwadzieścia jeden minut. E, i słuchajcie, widzimy się, jak to światło opanuje. Dobrze, słuchajcie, już jestem, musiałem przenieść się gdzie indziej, ponieważ tam coś się ze światłem stało. No więc ja już tutaj jestem. Yy, no i tak, zawiera właśnie trzynaście odcinków po dwadzieścia jeden minut i są tutaj dwie płyty. Na pierwszej płycie, w sumie mogę otworzyć nawet. Yy, tak się tutaj płyty znajdują. Płyta pierwsza, płyta druga. Na pierwszej płycie jest siedem odcinków, na drugiej jest sześć. Yy, odcinki są naprawdę bardzo ciekawe, yy, ale to zaraz przejdziemy do tego. Yy, płyty się niczym nie różnią, yy, są po prostu białe. Mam tutaj po prostu napis LEGO Star Wars Przygody Freemakerów yy, i takie tam loga i coś tego. Druga płyta jest identyczna, tylko że z napisem płyta dwa. Yy, teraz czy serial polecam? Serial naprawdę polecam. Ja ten serial w sumie on jest z roku dwa tysiące chyba szesnastego, siedemnastego, coś tak jakoś, o ile tutaj nie wiem, jest napisane.
Ale chyba z dwa tysiące szesnastego siedemnastego. Ja tę serię poznałem tak dopiero później, bo dopiero kilka, yy, kilka, no chyba ze dwa miesiące temu kupiłem tą płytkę. Yy, I ogólnie serialu, tam widziałem pojedyncze odcinki, może z jeden, dwa i wtedy jakoś mi to tak powiedziałem, łe, jakiś serial, ble, tam, mm, nie wiem, nie będę oglądał, bo to LEGO Star Wars, no, tam nie, pewnie nieciekawe. No i dopiero teraz się przekonałem, że ten serial jest rzeczywiście ciekawy. Naprawdę, te trzynaście odcinków są naprawdę super. E, jest też sezon drugi, ale sezonu drugiego nie ma na D V D, przynajmniej ja nie znalazłem. Ten sezon y, kupiłem za, tą płytkę kupiłem za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no bardzo atrakcyjna cena jak na trzynaście odcinków po dwadzieścia jeden minut. Y, jest też właśnie sezon drugi, no ale sezon drugiego nie znalazłem na D V D i go po prostu nie mam, ale też sobie go obejrzałem tam na chyba C D, bo tam kiedyś były odcinki, znaczy teraz to już usunęli wszystkie, ale y, kiedyś były sezon pierwszy i sezon drugi, także zdążyłem obejrzeć sobie. I ogólnie y, płytka jest y, fajna. Polecam ją y, no, każdemu fanowi LEGO, bo naprawdę jest fajna. Znaczy, myślę, że wy pewnie to obejrzeliście, tylko ja tak po prostu jestem trochę opóźniony z tym serialem, więc w sumie to, to tak, to wy pewnie już to obejrzeliście, a ja tutaj robię recenzję, ale dobra, mniejsza z tym. Także naprawdę serial jest fajny, naprawdę mm, polecam go naprawdę fanom LEGO. I co tutaj, aha, jeśli chcecie sobie przeczytać opis, no to ja już tutaj nie będę was katował. Możecie sobie po prostu zastopować film i po prostu sobie przeczytać. Yy, z dodatków też jeszcze mamy tutaj, o, yy, dźwięk mamy, że jest polski dubbing, czeski, duński, norweski, szwedzki i angielski. I są jeszcze napisy angielskie i angielskie dla niesłyszących. Yy, także tutaj mamy logo Lucasfilm, Lego, Disney X, X D, Disney X D, X D, dobra, o sorry, czytam Disney X D, Disney Channel, Dolby Digital i Video D V D i Disney jeszcze tutaj. Yy, ogólnie właśnie te, to leciało na Disney X D. X D, X D, X D, X D, Disney X D. Dobrze, czytam. Ja zawsze mam problem z tą nazwą. Disney X D? Nie, nie, ja nie mogę, dobra. Nie poprawiajcie mi w komentarzu. Disney X D. <laughs> Dobra, Disney X D. Um, Disney X D chyba, tak, <laughs> dobra, mniejsza z tym. Leciały tam te odcinki, więc moi, moi, mogliście je obejrzeć. Ja szczerze tam specjalnie mm, nie wchodziłem. Mam Disney X D oczywiście, ale jakoś tam y, tego nie oglądałem. Wtedy do, dopiero niedawno tą płytkę właśnie zakupiłem. No i co? No myślę, że w tym momencie to na tyle. Jeśli wam się odcinek spodobał, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subika. No i co? My się widzimy już jutro. Trzymajcie się. Cześć!